Dobra. Stosować to się dopiero możesz. Dobra, tak jak było zapowiedziane. Osoby, żeście się zgłosili. Dobra, zgłosiliście się do konkursu. Fajnie. Cieszy mnie to ogromnie. Konkurs jest, tak jak powiedziałem, dla twardzieli. Picie piwa na czas. Nie. Zaczynaj. Nie zaczynaj. Dobra, dla twardzieli. Nie, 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 nie. Odstawcie, spokojnie, odstawcie. Będzie trochę nietypowo, tak powiedziałem, dla twardzieli. A więc zapraszam naszych kolegów szanownych o ściągnięcie buta.
Którego?
Obojętnie.
A po co?
Proszę o ściągnięcie buta. Powiedziałem dla twardzieli. Ściągniesz buta.
Ściągaj buta,
Ściągnij buta!
Ale
Nie! Odstaw piwo, ściągnij buta. Spokojnie.
Będziemy biegać?
Co?
Ale zimno, no.
No. No, dobra.
Twardziele zdjęli buta.
Dobra, to teraz proszę o ściągnięcie skarpetki.
Ojej!
Powiedziałem dla twardzieli.
Ale to oni mieli być twardzielami, nie my!
Dla twardzieli. Ściągnąć skarpetkę.
Wiesz, jak tu pachnie teraz?
Teraz tą skarpetkę proszę naciągnąć na kufel.
Czekaj, bo mogę to do ściany przykleić.
Powiedziałem dla twardzieli. Byłeś w wojsku?
Zrobić?
Naciągnąć na kufel.
Ale na swój?
Tak, na swój. Tak. Naciągnąć skarpetkę na kufel.
Od góry?
Tak, od góry! Naciągnąć na kufel, tak.
Mam nadzieję, że zmieniacie często.
Ale ile na niej włosów!
Ja mam za ciasną gumkę, nie mogę.
Dasz radę! Dasz radę! Okej. I to będzie takie nasze klasyczne filtrowanie piwka. Wygrywa ta osoba!
Czekaj, mam trochę włosów za dużo!
Wygrywa ta osoba, która wychyli kufelek piwa. Co prawda miałem zaplanować taką wersję typową dla hardkorów, bo mieliście się kuflami powymieniać. Ale stwierdziłem, że i tak już to jest dla was ciężkie do przełknięcia, dlatego zostawiłem.
Jaki kufel w ogóle, co to jest? Kurwa.
Dobra.
Ty masz taką cieniutką, to kurwa. Trzeba zaplanować!
Okej.
Ja sobie ją naciągnę, to wiesz. To jest.
Naciągaj jak chcesz. Ważne, żebyś pił przez kufel. Przez skarpetkę.
Przez piętę będę pił.
Tak.
Przecież przez tydzień nikt w tym piwa nie wypije, kurwa!
Mogłeś dziurawą przynieść karma.
No właśnie.
Dobra, jesteście gotowi? Także możecie wziąć, chwycić kufel na stole. Nie, na stole, niech leży. Możecie sobie chwycić za ucho.
No ja nie mogę.
Tak, no poprosiłem o kufle, żeby było fajnie się trzymało. Gotowi?
Ale gruba też
Do biegu.
Ty też masz cienką.
Start!
Ciągniesz, Dani, ciągniesz.
Ten jak się mnie wlał! Wieszą! O!
Hantos the Meister.
Drugi, Robert trzeci.
Nie mogłeś zadzwonić wcześniej, kurwa.
Deli, jak ty jutro potem będziesz prowadził, to ja nie wiem.
Kto chce moją skarpetę?
Już jej nie potrzebuję.
O ludzie.
Yeah. Kalwa czwarty. Spoko.
Marin, nieważne, żeby zacząć właśnie.
Ciężko, ale poszło. Ciężko, ale poszło.
Deli, ale jak to był w Rzeszowie?
Nie, bo ona jest gruba ogólnie.
O. Dobra. Okej, mamy zwycięzcę. Brawo dla Antosa. Brawo. Brawo dla kolegi za miejsce numer drugie. Robercik numer 3. Kalwa 4. No i Deli jeszcze kończy. Ale jest twardy, nieugięty, jak to byli John ściganym.
Czekaj, chcesz jeszcze moją?
Jest!
Od tej pory kupuję tylko cienkie.
Brawo!
Super!
To jest!
Dobra, ale ja mam teraz...
Brawo!
Pamiętaj, Brytyjcy Marines zawsze kończą, kurwa.
Dobra, żeby nie było.
Brawo ty!
Ja mam teraz propozycję, może wszyscy
Żeby nie było, że każdy ubiera mokrą skarpetkę, proszę po parze.
O jasna dupa.
No bierz, nie, rozdaj.
Ale zajebisty pomysł, naprawdę.
Nie no, po parze no, sorry no. Dzięki nie miałem. Kto jeszcze parę nie otrzymał? Deli.
Ale cholerę mi.
No. <laughs> No, on jest twardy, no.
Prawdziwy Marine.